W wydarzeniach teraz gdański dwuletnie wychłodzone, chore dziecko, które z bezdomną matką mieszkało w namiocie. Dziewczynka trafiła do szpitala, a jej dwudziestoczteroletnia matka będzie miała policyjny dozór. Za narażenie córki na utratę zdrowia, a może i życia, grozi jej pięć lat więzienia. Agnieszka Milczarz.
Kiedy w tym namiocie znaleziono dwuletnią dziewczynkę i jej dwudziestoczteroletnią matkę, na zewnątrz były co najwyżej dwa stopnie. W nocy temperatura spada poniżej zera.
Wyziębione, głodne, ma infekcję górnych dróg oddechowych.
Według ustaleń prokuratury w takich warunkach dziecko mieszkało od października.
Czy wyście nie zauważyli, że ono było chore, cokolwiek, że to nie miejsce do życia?
Ja się... Proszę panią, ja się w tej sprawie wypowiadałem na komendzie, więc na komendzie są wszelkie informacje.
Oprócz matki i dziecka w namiocie mieszkają kobieta i mężczyzna, nie są rodziną. Służby zaalarmowała mieszkanka Gdańska. Najpierw bezdomni zaprzeczali, że jest z nimi dziecko. Byli agresywni i nie chcieli wpuścić strażników miejskich i pracowników MOPR-u do namiotu. Po dwóch dniach strażnicy wezwali policję.
Wówczas zobaczyli, że kołdra się rusza, pod spodem było dziecko dwuletnie, wychłodzone, na krótkim rękawku, więc no to już później interwencja potoczyła się błyskawicznie.
Policjanci natychmiast owinęli ją kocami, przykryli folią termiczną, a następnie wezwali karetkę.
Dziewczynka czuje się dobrze, rozmawia z lekarzami i bawi się. Nie ma zastrzeżeń do jej rozwoju.
Miejmy nadzieję, że to jak najszybciej znajdzie się rodzina, która zaopiekuje się tym maluchem i przejmie opiekę.
O tym zadecyduje sąd rodzinny.
Pod kołdrami, których tam było kilka w środku, no, dziecko było przykryte, schowane, więc jakby mieli świadomość tego, że to nie są odpowiednie warunki do przebywania takiego małego dziecka.
Matce za narażenie córki na niebezpieczeństwo utraty zdrowia, a nawet życia grozi pięć lat więzienia. Pozostanie pod policyjnym dozorem.
Przesłuchana nie przyznała się do popełnienia zarzuconego przestępstwa. Uważa, że prawidłowo sprawowała pieczę nad dzieckiem.
To rzadka sytuacja, kiedy służby znajdują dziecko żyjące w takich warunkach.
Dziecko jest zawsze osobą zależną, tak? Jest z mamą i to się włącza żarówka. Jeśli to jest osoba starsza, to też bardzo uważnie, ale i nie odpuszczamy nigdy.
Bo zwłaszcza teraz, kiedy jest mroźno, liczy się każda minuta.
Coraz więcej wpływa takich zgłoszeń dotyczących osób, które siedzą na przystankach, siedzą gdzieś na ulicy, leżą na ulicy. My takich interwencji podejmujemy coraz więcej.
Nasza empatia może uratować komuś życie. Agnieszka Milczarz. Wydarzenia.